Ty, Surge'a nie ma, Sicknessa nie ma, bo wydłużyli Sicknessa. No już mam powyżej, mam powyżej sześciuset obrażeń. Na pewno. G G. thirteen per thirteen. Every single win what we, what we play. That should be minimum nerfed. Maybe also cancelled. No. Nawet jakby na rankedach tylko, nie? To też jest już jakiś taki powrót do, do czegoś naprawdę fajnego z mojej perspektywy oczywiście. Dla was, graczy normalnych, często to no, może być to problem. Sorry, ale no teraz będziecie na rankedach pewnie ciągle mieć top dwa. No, pompa mi się nie przyda do niczego. Sickness, jakby ktoś pytał, co sprawdzam, to sprawdzam Sicknessa. To ma być jakieś teleporty w ogóle. Ty, gdzie mam tego? Dobra, czyli to jest nieśmiertelne. To mi, to mi się podoba. Ty, Surge'a nie ma, Sicknessa nie ma, bo wydłużyli Sicknessa. No już mam powyżej, mam powyżej sześciuset obrażeń. Na pewno. No chyba że parę sekund, bo to na czuja robię, ale miałem, miałem alert o pięciuset obrażeniach w zonie. Ty no nie gadaj, że heal off wrócił. No musiał, ja już, to, to już nie ma błędu kalkulacji. Coś wydłużyli. Dobra informacja. Znaczy jak wszyscy mogą robić heal off, to nie może robić nikt. To jest trochę tak, jakbyś miał darmowe cheaty dla każdego wszem i wobec. Czekaj, to ja wezmę więcej leczenia, to przy okazji może zobaczę, jaki jest pułap tego, tego, tego. Czekaj, gdzie, gdzie leczenie znajdę szybko. W sensie fajnie, tylko kurczę... No dobra, nie ma, nie ma. No i wydłużyli na pewno. Pytanie, jak, jak daleko. To, że jest dłuższy, to już sto procent, to już widać. Bo było pięćset, powinno być koło sześciuset Warring. Nawet aż pięćset był Warring. I sześćset zaczynało, już nie pamiętam dokładnie, ale na pewno jest już dłużej. Już, no, plus. Dobry plus. Być może w skład w turniejach, rebooty, nie rebooty. Nie? A zony w ogóle? Jakieś takie dziwne. No nie ma, nie, nie ma, nie ma sicknessa. Nie ma, no, no nie ma, było, nie ma i, i fajnie. Nie ma. To jak tak, to się to buguje te informacje. A to o obrażeniach w zonie, tak? O co ci chodzi? No to i nawet jeżeli, jeżeli chodzi o to, że to się sumuje i przez to jest jakoś więcej, mniej, ale na pewno nie jakoś bardzo dużo. I neta nie, ja gram midlista przez przypadek jak coś. Mi nie zmieniło regionu, jeżeli chodzi ci o ping, ale ping wywalony tam. Jakby, jeżeli martwisz się, że serwery wywalone, kurde. <laughs> Sicknessa nie ma. No sickness, Nazar. No. There is, guys, no sickness. Maybe unintentional heal off uh, <laughs> new season ranked win. Let me find some healing because I'm not prepared for that. I not expect that. That's also nice. Tylko nie, nie wierzę, że to się utrzyma. Nie ma opcji, no. No nie, nie ma opcji. Opcje są nieposiadane. Unintentional because I'm not, I not expect that there is no sickness. There is like zero point zero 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 one chance there. There is no sickness and there is no sickness. hundred percent right now. They forgot about sickness. Screenek. Nie, wróć. Kurde, bo miałbym fajnego screena na, na tweeta. Dobra, szybko medy, może ja to faktycznie przez przypadek wina zrobię. Szukać jeszcze szybko leczenia, żeby ten alert złapać. Się nie wyrobię za bardzo. Dobra, szukam, jak zrobić tweeta z tego i gramy, gramy heal off. To teraz tak, yy, łapiemy sobie yy, na razie bezpieczne punkty w tych okolicach ogólnie, kto, kto gdzie chce, nie? Byle, byle bezpiecznie wylądować. Tam na, na, w zonie, dobra? W ogóle mechanika, nawet podejście do gry, że w sicknessa nie trzeba oszczędzać czy coś, to nawet będzie dziwne. W sensie, jak, jak tu psychicznie do tego przywyknąć, nie? Bo możemy każdego wysyłać, jeżeli uzbierasz więcej leczenia niż zużyjesz, no to się opłaca, nie? To biegnij gdzie, gdzie chcesz. No i działamy. Pierwszy heal off win. Czy ktoś już grał heal off jakiś inny? Ktoś coś widział na Twitchu? Bo jak nie, to się może nam uda pierwszy, pierwszym mimi być. No storm sickness, no storm sickness. In that one game what I play, I survive like two thousand uh, health, so that's what I know right now. No G mode, no, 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 <laughs> this is normal mode. <laughs> We will see, maybe this is only on the rankeds or something, or maybe that was bug for one second, for one game. Tak,
Coś wybierać, bandaże też?
no w zasadzie wszystko, nie? Drewno do fulla, e, to raz, dwa, e, dwa, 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 no wszystkie band... znaczy to po prostu tak, co, co więcej dasz radę przenieść, nie? I no i ognisko pytanie, gdzie ustalamy, bo jakby ktoś znalazł inne dobre ognisko, albo nie wiem, pięć ognisk obok siebie. No na razie improwizacja, ale no w składzie damy radę, mi się wydaje. Jak reszta jest mniej więcej taka sama, to też medów jest od cholery, za przeproszeniem. Dobra, łowię te ryby, bo ciekaw jestem, ile z ryb jest w ogóle. Hello back, right now this look like this. Check my Twitter. There is a screen, I got uh, two, uh, one thousand, but in that game I got two thousand uh, health without sickness. Any, anything, any warning, any... anything. E, dobra, czy mamy punkt e, zbi- zbiórki? Ktoś coś? Nikt jeszcze nic. Dobra, Mistku, to ty byś może już spróbował ogarnąć ten punkt, co? Bo z grubsza mówiłeś, że wiesz, gdzie może być ognisko.
No okej.
No będziemy sobie drewno zbierać i wracać, drewno zbierać i wracać. Zresztą to łowienie tak nie wygląda za kolorowo na razie.
Same shieldfishe.
No, no, no. Ogólnie możemy zrobić tak, że już mamy leczenie, co mamy i zbieramy drewno chyba, co? Bo nie, nie wiem, czy jest sens, żebyśmy teraz przepalali leczenie, szukając na siłę innego leczenia. Ewentualnie zrobimy tak, że wyślemy was na po jednych czy dwóch medzie, gdzieś daleko, daleko i wy na ostatnią chwilę spróbujecie dotrzeć tym z powrotem z medami z największą ilością, jaką się wam uda chwycić. Ewentualnie zrobimy tak z dwoma osobami na przykład, o, że dwie osoby tak pobiegną gdzieś, no i zrobimy tak może, że nie wiem, na przykład Mistkul i, i Kropka pobiegniecie gdzieś daleko, no nie, na jednym medzie, żeby wrócić z jak największą ilością medów z powrotem, nawet gdzieś tam ryzykownie.
A ja zostanę z Olkiem, będziemy łapać drewno, lecząc się ogniskiem na, na zmianę. Nie ma Storm Sicknessa, nie ma, nie było przynajmniej w grze pierwszej rankingowej, jaką grałem. No bo tutaj ja nie widzę, nawet, nawet nie wiem, czy ma sens, żebym ja coś szukał na siebie, więc zróbmy tak, co? Kropka i, i mistku. Weź, od, odłóżcie swoje leczenie, weźcie tam jednego meda, żeby tylko przetrwać. Pobiegnijcie najdalej jak się da, a może jak macie tę maskę, o. Jeżeli macie ją, to byście tutaj kulkę zostawili, pobiegli w świzdu gwizdu. Ty, jak pod heal by to działało świetnie, żeby w tą maską wracać na ognisko. Na pewno fajnie, co najmniej. Na razie cenne podejście może być właśnie takie, żeby się zesplitować, że połowa z nas drewno i leczy się ogniskiem, a połowa biegnie, byle tylko spróbowała jakoś wrócić. On bejtuje? Nie, nie bejtuje. Kiedy, kiedy ja na cokolwiek bejtowałem? Sprawdź woda. Pierwsza gra dwa tysiące obrażeń i nic nie ten. Nie było żadnego waringu, sicknessa, nic. Może jest powyżej trzech tysięcy na przykład, nie wiem tego. Ale do dwóch tysięcy około nie było. Czemu nie ma sicknessa? No to nie, nie do mnie pytanie. Ja tylko widzę, że nie ma i, i korzystam. Chyba że pytasz, skąd te wnioski. No to jedna solo gra, dwa tysiące obrażeń, brak sicknessa. No i koledzy moi tutaj też powinni już mieć sicknessa, bo no, Olek, miałeś powiadomienie o pięciuset, a tysiącu jeszcze nie miałeś pewnie, co? Ale sześćset już na pewno miałeś, bo to trzy minuty temu miałeś.
Ja miałem pięć leczenia samego.
Dobra, ja już ginę, jak chcesz.
Dobra. No, wydaje mi się, że to, co mamy, starczy na pewno jeszcze, jak Olek by coś doniósł, to już w ogóle. G pięć? G pięć, dobra. Możesz spróbować coś sprzątnąć, nie? Jakieś wy, wyrzucić coś ewentualnie, gdyby było... No, już miesza, miesza. Ale tak zawsze na plus to by było.
Bandaże sobie jeszcze weź może.
Tak, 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 tak. Ja chcę mieć to w miarę po, poukładane to raz. A dwa takie, no te stare mechaniki, że na przykład jak ktoś podszedł, nie? Ja chciałem coś podnieść, to nagle się okazuje, że jest problem. Jakby jest doświadczenie po mojej stronie jakieś tam na pewno, ale też właśnie, że dobrze wszystko pamiętam.
dziesięć już bije.
Mhm. Też pytanie, czy starczy, kurczę, tak. Niby jest dużo, ale muszę to dobrze, dobrze ogniska wykorzystywać. Nie mogę leczyć się. Med był zbagowany. Nie mogłem kliknąć. Przysięgam. Dobra.
A.
G G.
Nie.
No ale close nie był.
No ale poddał się.